Już jakiś czas temu słyszałem, że w Argentynie powstał horror o opętaniach, który zrobił dużą furorę na zachodzie. Wśród fanów horrorów wiele osób go e, polecało. I przez długi, długi czas e, nie był ten film nigdzie u nas w Polsce dostępny, aż nagle pojawił się w kinach. Gdzie rodzi się zło, taki nosi tytuł. Jak wygląda opętanie w wersji argentyńskiej? O tym wam dzisiaj opowiem. Gdzie rodzi się zło to horror argentyński, więc dla nas Polaków dość mocno egzotyczna propozycja. Jeżeli chodzi o kino argentyńskie, to szczerze mówiąc kojarzę może zaledwie kilka tytułów, które widziałem właśnie z tamtego kraju. Więc tym bardziej byłem ciekaw, jak podejdą do tego, więc tym bardziej byłem ciekaw, jak do tematyki horrorów podchodzą rodacy Diego Maradony. I muszę przyznać, że w tym przypadku podchodzą bardzo bezkompromisowo. Ale film opowiada o dwóch braciach, którzy odnajdują, powiedzmy, rozczłonkowane zło, powiedzmy, rozczłonkowane zwłoki jakiegoś typa, co doprowadza ich do opętanego mężczyzny. Tylko wyobraźcie sobie, że demon opętał Brendana Frasiera z Wieloryba. No niezbyt apetyczny widok. Więc bracia, aby pozbyć się problemu, postanawiają wieloryba wywalić gdzieś poza swoją zabitą dechami wiochę. No i okazuje się być to największym błędem w ich życiu, bo prowadzi to do kolejnych i kolejnych i kolejnych, nazwijmy to łagodnie, niezbyt przyjemnych sytuacji. A żeby powiedzieć bardziej dosadnie, wszystko w życiu naszych bohaterów zaczyna się totalnie, żeby powiedzieć adekwatnie do tego filmu, rozkładać. Tak jak wspomniałem, nie za dużo miałem styczności z kinem argentyńskim, ale chyba w tym przypadku nie można powiedzieć, że Gdzie rodzi się zło jest jakimś takim przedstawicielem całego nurtu kinowego, ale się zastanawiałem, kurczę, no w sumie kraj nie kojarzący się jakoś mocno z kinematografią, zabiera się za horror o opętaniach i co pierwsze rzuca się w oczy w tym filmie, to świetne efekty praktyczne. Są obrzydliwe, ale są naprawdę na bardzo wysokim poziomie. Jestem pod mega wrażeniem, jak to wyszło pod tym względem. Je, y, tego takim największym dowodem jest to, że po prostu jest paskudnie i sugestywnie. Kiedy widzimy, hmm, powiedzmy na przykład gnijące ciała, to faktycznie robi nam się niedobrze, chociaż nie czujemy zapachu będąc w kinie, to oglądając to wszystko mamy takie wrażenie, jakby ten zapach faktycznie miał do nas dojść. I kurczę, jest to, powiem wam, przerażające. W ogóle w tym filmie sam klimat jest tak gęsty, gęsty na zasadzie właśnie jakbyście oglądali film, a obok was właśnie jakiś trup leżał, gnijący, wokół którego e, po prostu latają już jakieś muchy i go tam zżerają. No jest aż nieprzyjemnie, tak nieprzyjemnie, jak to pewnie niektórzy nie lubią, a pewnie niektórzy fani horrorów wręcz właśnie takich, e, że tak powiem, efektów na nie po prostu czekają. I kurczę, powiem wam, że to jest zbudowane naprawdę dobrze, ale nie jest to na pewno przyjemny seans pod tym względem. To jest film, który faktycznie przytłacza, dołuje. Oczywiście dla wielu fanów horrorów podstawowym pytaniem będzie, czy ten film straszy, czy Gdzie rodzi się zło jest strasznym filmem. Nie nazwałbym go strasznym, na pewno nazwałbym go obrzydliwym, bezkompromisowym, ale wytwarza ten film taki klimat, taki mega dołujący po prostu klimat. Poczucie beznadziei mamy właściwie od pierwszej do ostatniej minuty tego filmu. Ktoś by mógł nawet powiedzieć, że to taki depresyjny mocno film. Jest dziwny, a bezkompromisowy przez to, że pewnie wielu innych twórców w tych niektórych momentach po prostu by spuściło nogę z gazu. A tutaj reżyser Rugna stwierdza, nie, dociskamy, dociskamy do dechy. Ale przez to masz takie poczucie, że żaden właściwie z pojawiających się w tym filmie bohaterów nie jest nieśmiertelny. Wiecie, bo jak w filmach jednak pojawiają się na przykład ciężarne kobiety albo małe dzieci, to raczej powinniśmy się czuć bezpiecznie, że im się nic nie stanie albo zostaną uratowani. I żeby nikomu nie spoilerować. Niekoniecznie w tym filmie. Jak wspomniałem, jest to film o opętaniu, natomiast nie spodziewajcie się, że opętanie będzie tu przedstawione jak w innych amerykańskich horrorach, gdzie po prostu, nie wiem, jakaś dziewczynka nagle dostaje czerwonych oczu, bladej skóry i zaczyna tam, nie wiem, kogoś mordować albo coś takiego. Nie. Tutaj twórcy postanowili zrobić z opętania coś bardziej na zasadzie, jakbyśmy oglądali rozprzestrzeniającą się zarazę. I nigdy nie wiesz, kiedy ta zaraza, to opętanie przejdzie na kolejnego bohatera, choć nawet czasem niekoniecznie musi być to człowiek w tym wypadku. I przez to ten klimat jest taki gęsty, brudny i film co chwilę nam pokazuje, że nie ma tutaj, nie ma tutaj kuloodpornych ludzi, nie ma tutaj głównych bohaterów, czy też pobocznych bohaterów, których oszczędzimy, no bo wiecie, w innych filmach tego typu postać raczej jej by się krzywda nie stała. Nie, tutaj po prostu twórca jedzie po bandzie, jest sugestywnie, jest krwawo, jest obrzydliwie, chociaż czasami kamera się wycofuje, ale pokazuje to na tyle sugestywnie te rzeczy, które się dzieją, że do jasnej cholery my wiemy, co złego dzieje się z tymi bohaterami. No i bohaterowie. Do bohaterów mam największe zastrzeżenie, ponieważ jeden z bohaterów nazywa się Ormando, więc mocno się z nim zżyłem na dosyć krótko w tym filmie, <laughs> ale bohaterowie nie przechodzą żadnej drogi. To nie o to tu chodzi. Tutaj twórca nie chce rozbudowywać nam tych bohaterów. Mamy tych dwóch braci, mamy postacie, które gdzieś tam się pojawiają. One nie przechodzą jakiejś specjalnej drogi, jak to zazwyczaj w filmie, gdzieś jakaś zmiana, wiecie, zwłaszcza w filmach o opętaniu, no to nie wiem, ktoś musi się nawrócić i tak dalej. Nie, dla nich w ogóle ta cała sytuacja, no, która się zaczyna dziać na początku, wygląda jak kolejny wtorek. Jakby to była codzienność, że oni się z takim gównem <laughs> muszą zmie- zmierzyć, ale to wszystko wymyka się spod kontroli i właściwie nasi bohaterowie są rzucani od jednego Strasznego wydarzenia, okropnego, obrzydliwego do kolejnego obrzydliwego wydarzenia i do kolejnego, i do kolejnego. I można im współczuć tego wszystkiego, ale nie czułem żadnej więzi z, z którymś z bohaterów, na zasadzie, żebym kibicował, dobra, niech mu się uda, niech poradzi sobie w tej sytuacji. Nie, czekałem, jakie jeszcze porąbane rzeczy tutaj twórcy wymyślili. Gdzie rodzi się zło to na pewno nie jest typowy przedstawiciel gatunku horrorów o opętaniu. Jest to na pewno film, który wzbudzi skrajne emocje. Wyobrażam sobie, że będą ludzie, którzy będą go oceniać na jedną gwiazdkę, a będą tacy, który, którym ten film po prostu będzie się bardzo podobał i będą oceniać go w okolicy gdzieś dziewięciu, a nawet dziesięciu. Co już samo w sobie według mnie jest dobrym powodem, aby po prostu się z tym filmem zmierzyć. O ile oczywiście macie twarde żołądki, bo tutaj brutalność jest bardzo sugestywna. Trochę żałuję, że bohaterowie właściwie w tym filmie jakoś niespecjalnie nam się tutaj rozwijają, ale widać, że tutaj twórcy chcieli postawić na coś innego, na przede wszystkim gęsty, ale tak gęsty, że aż wam się chce cofać klimat. Ciekawe doświadczenie, niezbyt przyjemne, zwłaszcza dla żołądka mojego, ale dla fanów gore myślę, że coś wyjątkowego mimo wszystko. Dlatego dla filmu Gdy rodzi się zło według mnie może być tylko jedna ocena. Bo Gdy rodzi się zło to film na raz. Na raz, ponieważ jest to ciężkie przeżycie. Po prostu, no, niedobrze mi było, powiem wam szczerze. W niektórych momentach było mi niedobrze. Ja nie jestem jakiś taki, wiecie, że tam, ach, krew leci, to ja się nie muszę odwrócić. Nie, nie jestem taki, ale tutaj było to jakoś tak sugestywnie pokazane, że po prostu wymiękałem na tych niektórych scenach, zwłaszcza jeżeli działo się krzywda, nie chcę wam zdradzać komu na przykład, to y, czułem się tak nieswojo, tak brudno. W ogóle wyszedłem z tego kina i czułem się taki, jakbym, kurde, musiał się wykąpać, e, bo spędziłem czas na jakiejś, wiecie, na jakiejś wsi, gdzie po prostu piekło słońce i cały dzień tam spędziłem, ubrania się do mnie kleją i nie mogę, nie mogę tego wy-, wytrzymać. Co jednak nie zmienia faktu, że dla fanów dziwnych horrorów, takich, którzy szukają czegoś innego niż takie klasyczne e, horrory rodem z U S A, myślę, że będzie to e, pozycja, na którą na pewno warto zwrócić uwagę. Nie spodoba się ona każdemu, bo to jest mimo wszystko taki specyficzny film i no taki właśnie aż nieprzyjemny w odbiorze, ale myślę, że warto dla fanów horrorów się z tym zmierzyć i cieszę się, że się z tym filmem zmierzyłem, natomiast ja już dziękuję. Raz mi wystarczy, ja już dziękuję. Natomiast na kolejne produkcje tego twórcy będę czekał jak najbardziej. Zresztą tam słyszałem już od e, znajomych, że wcześniej też popełnił on bardzo fajny horror, więc muszę, muszę to sobie na pewno nadrobić. Oczywiście dajcie mi znać w komentarzu, czy już widzieliście. Wiem, że ten film do nas wszedł do kina, ale pewnie niektórzy już go widzieli gdzieś tam indziej, bo widziałem, że nawet recenzje na niektórych polskich kanałach się pojawiły. Ciekawe, gdzie one to oglądały. Więc podzielcie się w komentarzu e, oczywiście swoimi odczuciami co do tego filmu, jak, wy go odebraliście. No i jaki taki nietypowy horror, nie taki sztampowy na przykład polecilibyście, bo ja chętnie takie niesztampowe horrory lubię sobie obejrzeć. Nie za często, ale lubię, więc może coś tam mi fajnego polecicie i sobie chętnie to nadrobię. Także dziękuję wam bardzo, moi drodzy. Jeżeli jeszcze tego nie robicie, zapraszam was do subskrybowania tego kanału, żebyście byli na bieżąco, żebyście e, mogli e, oglądać kolejne materiały, do, do zostawienia łapeczki w górę, komentarza i na tą chwilę ja dziękuję wam bardzo. Kłania się Ormando. Do następnego. Cześć. Don't cry for me, Argentina. Pamiętacie?